Obieg oleju w sprężarce śrubowej. Cześć, jestem Marcin i opowiem Ci o obiegu oleju w sprężarce śrubowej Gardner Denver serii ESM. Podczas rozruchu sprężarki, jak olej jest zimny, zintegrowany z obudową termostatyczny zawór obejściowy pozwala na ominięcie chłodnicy, dopóki olej nie osiągnie normalnej temperatury roboczej. W przypadku temperatury oleju poniżej 55 stopni Celsjusza olej przepływa ze zbiornika ciśnieniowego przez przewód obejściowy chłodnicy bezpośrednio do filtra oleju, a następnie jest wtryskiwany do śrubowego stopnia sprężającego. W tym czasie wentylator chłodnicy nie pracuje. Gdy temperatura oleju osiągnie wartość od 55 stopni Celsjusza do 70 stopni Celsjusza, strumień oleju jest rozdzielany na chłodnicę oleju i przewód obejściowy. Wentylator chłodnicy pracuje cyklicznie. Przy temperaturze oleju wynoszącej co najmniej 70 stopni Celsjusza cały olej przepływa przez chłodnicę oleju, a wentylator chłodnicy pracuje w sposób ciągły. Zasada działania termostatycznego zaworu obejściowego oleju, czyli bypassu, pokazaliśmy w oddzielnym filmie, do którego link podany jest w opisie. Olej oddzielony w separatorze oleju jest doprowadzony z powrotem do stopnia sprężającego za pomocą przewodu ssącego oleju. Cały obieg oleju pracuje w oparciu o zasadę różnicy ciśnień w układzie. Gdy uwzględni się różnicę ciśnień w obiegu oleju wynoszącą około 2 bary, przy ciśnieniu w zbiorniku ciśnieniowym np. 10 bar, olej będzie wtryskiwany do sprężarki śrubowej z ciśnieniem około 8 bar. Gdy sprężarka śrubowa pracuje bez obciążenia, odpowiednio wysoki spadek ciśnienia, a tym samym wymaganą ilość wtryskiwanego oleju uzyskuje się w taki sposób, że przy zamkniętym zaworze wylotowym, na króćcu ssawnym i w punkcie wtrysku powstaje podciśnienie. Jednocześnie w zbiorniku ciśnieniowym w trybie pracy bez obciążenia powstaje nadciśnienie około 1,5 bar. Ciśnienia i temperatury mogą różnić się w zależności od producenta lub modelu sprężarki, ale zasada działania u większości jest taka sama. Jeżeli masz wątpliwości, czy Twoja sprężarka pracuje prawidłowo, zadzwoń do nas. Szybko zdiagnozujemy jej pracę i w razie konieczności zalecimy środki zaradcze.